Niewątpliwie mamy taką zwrotną informację. Również wiemy o tym, że jest bardzo dużo chętnych do służby, tak? Jest bardzo dużo chętnych do służby właśnie u nas, w jednostce w Suwałkach. Dużo młodych ludzi na dzień dzisiejszy pełni służbę w ościennych garnizonach Gołdapi, Węgorzewie, Giżycku, czy nawet w Białymstoku, tak? Jeżeli tylko będą takie możliwości, na co bardzo liczę, że w najbliższym czasie właśnie będzie możliwość naprawdę dużego skoku, jeżeli chodzi o stany osobowe jednostki, no to wiem, że jest zainteresowanie społeczeństwa i bardzo szybko uda nam się tą jednostkę ukompletować. No jest taka potrzeba, doskonale sobie zdajemy sprawę z tego, jaka jest sytuacja i jest taka potrzeba, aby polska armia, w tym też nasz pułk, był mocny, silny, duży, dobrze wyposażony.